Cześć, dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór. Witajcie w kolejnym krótkim odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Jak widzicie, jesteśmy już w domu, jesteśmy w Międzyzdrojach. Właśnie nagrywam dla Was z plaży, a to dlatego, że czas rozwiązać konkurs, który pojawił się w odcinku o telefonie, o zmianie kamery. Pytałem Was w tamtym odcinku o to, jaki musi być spełniony warunek, żeby piasek, po którym chodzimy, zaśpiewał, czyli wydawał taki piszczący dźwięk podczas chodzenia po nim. Najbliżej prawidłowej odpowiedzi był Emil Wójcik. Napisał, że piasek musi być przepłukany z drobniejszych ziaren. I to jest właśnie to, moi drodzy, żeby piasek wydawał dźwięk podczas chodzenia, ziarna muszą być jednakowej wielkości. I kiedy spełniają ten warunek, ściskane zaczną wydawać dźwięk. Jeżeli pomiędzy ziarenkami będzie drobniejszy piasek, drobniejszy pyłek, nie ścisną się i nie wydadzą dźwięku. Także to jest najważniejszy warunek, żeby piasek zaśpiewał. Więc pierwsza naklejka wędruje do Emila, gratuluję, a pozostałe dwie rozlosuję spośród komentarzy z pozostałymi odpowiedziami. Także ja zaraz gdzieś tutaj na boku ekranu zrobię losowanie, a Was zapraszam na piękny międzyzdrojski zachód słońca.
All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.